Odpiąć, bo łańcuch jest za krótki. Tak, ja nie trzymam go jeszcze. Ale ja nie sięgnę. Słucham? A włączyć pompę czy nie?
Pobojowisko. Tak wygląda teren
Słucham?
po naszym oczyszczaniu.
Ja pierdolę. Nie. Główkę? Robi się.
Albo może inaczej.
Co słychać?
Słuchajcie, ten łańcuch jest za krótki, tak?
Tak.
Daj mi ten łańcuch jeszcze raz.
Jaki? Wiem.
Akurat to, nie?